Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Bardzo serdecznie chcę wszystkich pozdrowić w diecezji kieleckiej z dalekiej Brazylii. Właśnie w dzisiejsze niedzielne popołudnie udaję się na ostatnią moją mszę świętą do ostatniej z kaplic. Tradycyjnie kaplicę odwiedzam w sobotę i w niedzielę, mam ich 18. Udaję się do kaplic nowym samochodem terenowym, który został zakupiony z daru, z ofiar diecezji kieleckiej i Miva Polska. I pragnąłbym bardzo serdecznie podziękować wszystkim ofiarodawcom. Swoje podziękowania pragnę złożyć na ręce Jego Ekscelencji księdza biskupa Jana Piotrowskiego, a także księdza dyrektora misyjnego dzieła diecezji kieleckiej, księdza Łukasza Zygmunta. Dzięki waszej pomocy parafia brazylijska ma nowy samochód terenowy, dzięki któremu mogę dotrzeć na mszę świętą nawet podczas pory deszczowej, która właśnie się rozpoczęła. Wielokrotnie wcześniej jeżdżąc zwykłym samochodem, nie było to możliwe podczas deszczu. Dziś, dzięki waszemu darowi serca, nie ma już problemu dojechać na mszę świętą i chciałbym wszystkim serdecznie podziękować za wszelką modlitwę i ofiary pieniężne, które składacie na misję. Niech dobry Bóg wynagradza wasze dobre serce. Niech dobry Bóg wspiera was każdego dnia, a ja ze swojej strony każdego dnia pamiętam o was w modlitwach, a w sposób szczególny podczas Eucharystii sprawowanej w każdą pierwszą sobotę miesiąca za wszystkich ofiarodawców misji. Moi drodzy, swoich kaplic mojej parafii mam 18. Kaplice te są oddalone od kościoła nawet o 60 kilometrów, do których dojeżdżam bardzo trudnymi często drogami.
Ludzie, którzy zamieszkują te kaplice, na terenach tych kaplic, często są bardzo biedni. Żyją z dnia na dzień, żyją w trudnych warunkach. Dla nich Bóg, dla nich wiara jest to, co najpiękniejsze. Serdecznie pozdrawiam wszystkich i życzę wiele łask Bożych. Szczęść Boże.